Wiesz, że pewne kobiety po prostu nie mogą być niezauważone? W nich jest coś, co zwraca uwagę, co wydaje się oświetlać każdą przestrzeń. Ale ta światłość często niepokoi, wywołuje silne reakcje. Od podziwu po zazdrość. Możesz sobie to wyobrazić, ale to właśnie ta unikalna i autentyczna energia sprawia, że niektóre kobiety wyróżniają się i jednocześnie przyciągają krytykę i niepokój. Czy ty też tego doświadczyłaś? Czułaś się celem zazdrości lub nawet ukrytych osądów pod postacią troski? Jeśli tak, nie jesteś sama. Celem tutaj jest zrozumienie tego zjawiska, rozpoznanie zazdrości i, co najważniejsze, nauka ochrony się przed nią. Mówimy o tym, jak wykorzystać swoją energię osobistą, aby się chronić przed tą negatywną energią i zachować skupienie na swoim duchowym rozwoju i samopoznaniu. Od najmłodszych lat pewne kobiety czują, że są inne. Nie podążają tą samą drogą co większość. Mają unikalne spojrzenie na świat i często działają zgodnie z tym, w co wierzą, nie przejmując się krytyką czy osądami. Ich autentyczność jednak nie przechodzi bez wzajemności. W przeciwnym razie może wywołać niepokój u osób w ich otoczeniu, szczególnie u tych, które są przywiązane do wzorców narzuconych przez społeczeństwo. Kiedy wybrana kobieta wyraża się w pełni, coś w niej wydaje się świecić z taką intensywnością, że może nawet wywołać pewien strach u innych. To światło, które pochodzi z prawdziwej autentyczności, jest w stanie niepokoić nawet najbliższych. W końcu, kiedy ktoś żyje w sposób szczery, bez obawy bycia tym, kim naprawdę jest, odbijają się one w postaci wolności ducha, której wielu nie ma odwagi szukać. Ale to zjawisko jest naturalne. Kiedy kobieta wyróżnia się, przyciąga nie tylko podziw, ale również opór. Czasami niezrozumienie i nawet zazdrość pojawiają się jako reakcja na strach przed nieznanym. To jest część procesu kobiety wybranej. Zaczyna ona odkrywać, że kiedy podąża własną drogą, staje się celem zarówno miłości, jak i krytyki. Społeczeństwo ze swoimi sztywnymi normami i uprzedmiotowionymi wzorcami tendencją jest do promowania konformizmu. Złamanie tego, wyrażenie się z prawdziwą autentycznością, kończy się szokiem dla struktur. Ale ta łamanie wzorców nie powinno być obawiana. W przeciwnym razie jest to jasny znak, że kobieta wybrana jest na właściwym szlaku. Ona robi to, co wielu pragnie, ale niewielu się odważa. Żyje bez obawy bycia sobą, bez konieczności przepraszania za swoje światło. Oczywiście ta podróż nie jest łatwa. Kobieta, która oddaje się swojej autentyczności, musi być przygotowana do zmierzenia się z oporem, ale przede wszystkim musi wierzyć w swoją energię osobistą.
Bo nawet jeśli świat próbuje zmniejszyć jej światło, autentyczność zawsze będzie najlepszą ochroną przed każdym atakiem. Nie chodzi tylko o bycie sobą, ale o życie zgodnie z własną prawdą wewnętrzną, z pewnością, że to jest wystarczające, aby odstraszyć jakąkolwiek negatywną energię. Zazdrość jest jednym z najbardziej ukrytych i zarazem najpotężniejszych uczuć, które istnieją. Często ujawnia się ona w subtelny sposób, jak krytyka ukryta w radzie, rzekomo niewinny komentarz lub nawet spojrzenie, które wydaje się ciążyć. Jednak za tymi działaniami kryje się negatywna energia, która chce osłabić siłę kobiety wybranej. I dlaczego to się dzieje? Po prostu dlatego, że jej autentyczność jest odbiciem tego, czego wielu chciałoby żyć, ale nie potrafi. Kiedy ona wyraża swoją wolność i prawdę wewnętrzną, dotyka ona wrażliwych punktów u tych, którzy są jeszcze uwięzieni w swoich obawach i ograniczeniach. Społeczeństwo często ceni standaryzację. Wszyscy mają działać, myśleć i ubierać się tak samo. Kiedy ktoś odbiega od tej drogi, szczególnie kobieta, budzi ona niepokój. Nie tylko dlatego, że jest inna, ale dlatego, że odbija możliwość, którą wielu boi się rozwijać. Zazdrość pojawia się, ponieważ widząc kogoś żyjącego w pełni, pojawia się gorzka pamięć o tym, co mogło być, ale nie jest. I ta pamięć staje się niekomfortowa, ponieważ ujawnia brak odwagi, aby podążać własną drogą. Dla tych, którzy nie rozumieją tego procesu, zazdrość jest sposobem na próbę osłabienia drugiej osoby i przywrócenia jej do tej samej strefy komfortu. Jednak kobieta wybrana, świadoma swojej autentyczności, nie musi się przestraszyć tych uczuć. Powinna zrozumieć, że zazdrość, choć bolesna, jest tylko odbiciem tego, jak jej blask denerwuje. Ale zamiast pozwolić, aby ją pochłonęła, może wykorzystać ją jako paliwo do kontynuowania swojej podróży samopoznania i rozwoju duchowego. Wreszcie to właśnie w trudnościach znajduje okazję do wzmocnienia swojej energetycznej pancerza. A samozaufania będzie ją chronić przed każdym atakiem. Zarządzanie zazdrością wymaga dużej dawki mądrości. Nie chodzi tylko o ignorowanie krytyki lub unikanie złych spojrzeń, ale o zrozumienie ich źródła. Kobieta wybrana wie, że zazdrość nie jest kwestią osobistą, ale projekcją niewiary w siebie tych, którzy ją obserwują. Dlatego zamiast się wahać, powinna wykorzystać to rozpoznanie jako okazję do wzmocnienia się jeszcze bardziej. Klucz polega na zrozumieniu, że zazdrość jest w rzeczywistości odbiciem jej światła i że ona, ze swoją ochroną duchową i energetyczną, pancerzem jest odporna na tę negatywność. Zazdrość może być ciężka, zdolna wpływać na naszą osobistą energię w sposób bardzo delikatny, ale głęboki. Często wdziera się w nasze myśli i uczucia bez naszej świadomości. Słowo źle umieszczone tutaj, złe spojrzenie tam.
I nagle nasza pewność siebie zaczyna wahać. Klucz do utrzymania się na nogach polega na rozpoznaniu tych znaków. Słuchanie intuicji jest niezbędne. Gdy coś lub ktoś zaczyna powodować niepokój, ważne jest nie ignorować tych znaków. Intuicja jest bezpośrednim odbiciem naszej wewnętrznej energii i ona prowadzi nas, gdy jesteśmy narażeni na negatywne wibracje. Jedną z najbardziej potężnych metod ochrony naszej energii jest tworzenie bariery ochronnej wokół naszej istoty. To nie oznacza ukrywania się lub oddalania się od wszystkiego i wszystkich, ale tworzenia niewidzialnej bariery ochronnej wokół naszej istoty. Praktyki duchowe, takie jak medytacja, używanie kryształów lub rytuały oczyszczenia, mogą być skuteczne w tym procesie. Te narzędzia nie tylko wzmacniają naszą osobistą energię, ale także łączą nas z boskim i naszą wewnętrzną prawdą. Regularna praktyka tych działań tworzy niewidzialny tarczę, która odpycha wszelkie negatywne intencje bez konieczności działania agresywnie lub defensywnie. Oprócz tego samozaufania jest niezbędnym sprzymierzeńcem w tej ochronie. Gdy czujemy się pewni, kim jesteśmy, stajemy się odporni na ataki zazdrości. Jest to, jakby nasze własne światło było tak silne, że zamiast pochłaniać negatywność, odpycha ją. To wymaga naturalnie ciągłej pracy nad samopoznaniem i miłością do siebie. Kobieta wybrana rozumie, że jej energia jest cenna i nie może być marnowana na impulsywne reakcje lub na tych, którzy nie dodają wartości do jej podróży. Dlatego najlepszą obroną jest zawsze utrzymywanie fokusu na swoim celu i misji duchowej. Najważniejsze jednak jest to, aby zazdrość nie była bożona. Na przeciwnym powinna być postrzegana jako znak, że jesteśmy na właściwym szlaku. Im bardziej autentyczna i szczera będzie nasza podróż, tym bardziej ona przyciągnie tego typu energii. Ale zamiast pozwolić, aby nas dotknęła, możemy wykorzystać ją jako paliwo do kontynuowania. Kobieta wybrana wie, że w końcu rzeczywistości zazdrość jedynie potwierdza, jak bardzo wpływamy na świat wokół nas. I to samo w sobie jest już wielkim powodem do świętowania. Zazdrość często ukrywa się pod postacią troski, rad lub nawet nieoczekiwanej pomocy. Ile razy słyszałaś zdania takie jak „nie powinnaś być tak odważna” lub „uważaj, to może być ryzykowne”. Te zdania mogą wydawać się niegroźne, ale w rzeczywistości są ukrytymi reakcjami zazdrości. Ten, kto nie ma odwagi iść własną drogą, zamiast tego próbuje odwieść innych, często nieświadomie. Zazdrość w swej istocie ujawnia się właśnie jako próba sprowadzenia kobiety, która odważnie jest inna, szuka wolności i samopoznania, z powrotem do strefy komfortu. A jak na to reagować? Zamiast ulegać impulsowi odpowiedzi lub usprawiedliwiania, najlepszą strategią jest zachowanie spokoju.
Pierwsza wielka lekcja polega na umiejętności wyboru osób, którym ufamy. Nie każdy poradę daje z miejsca prawdziwej troski, a wybrana kobieta o tym wie. Ważne jest rozróżnić, kiedy ktoś naprawdę interesuje się naszym dobrem i kiedy chce tylko ciągnąć nas do swojej własnej, ograniczonej wizji rzeczywistości. Dlatego jednym z pierwszych kroków w kierunku ochrony naszej energii jest milczenie. Czasami najlepszym rozwiązaniem jest nie dzielić się wszystkim, co przeżywamy lub planujemy. To tworzy niewidzialną warstwę ochrony, która chroni naszą energię osobistą i chroni nas przed tymi, którzy chcą ingerować w nasze plany z nie zawsze czystymi intencjami. Potężną techniką jest świadoma obojętność. Oznacza to niepodtrzymywanie dyskusji lub emocjonalnych reakcji na ukryte ataki. Kiedy zazdrość pojawia się pod postacią troski, wybrana kobieta zachowuje spokój i idzie swoją drogą, nie pozwalając się odwlec od swojego celu. Ta postawa nie pochodzi z miejsca pychy, ale z samokontroli. Ona rozumie, że ulegając prowokacji, pozwala na wtargnięcie negatywnej energii do swojego przestrzeni. Dlatego zachowuje spokój, nie angażując się w niepotrzebne spory. Świadoma obojętność jest potężnym narzędziem ochrony energii. Wreszcie ważne jest pamiętać, że zazdrość nie musi być bezpośrednio walczona. Wybrana kobieta wie, że utrzymując autentyczność, kontynuując swoją podróż transformacji, daje najpotężniejszą odpowiedź, jaką można dać. Swoje własne sukcesy. Zazdrość jest tylko odbiciem zmiany, jaką wywołuje przez bycie sobą, przez życie swojej prawdy bez strachu. Zamiast czuć się atakowaną, ona wzmacnia się, wiedząc, że każdy krok w kierunku swojej autentyczności ją czyni coraz bardziej odporną i potężną. Zazdrość, mimo że może być nieprzyjemna, może być postrzegana jako szansa na rozwój. Tak, to prawda. Kiedy ktoś czuje zazdrość do ciebie, jest to jasny znak, że tworzysz wpływ, że robisz coś znaczącego. Wreszcie, jeśli twoja obecność nie przeszkadzałaby nikomu w jakiś sposób, nikt by się nie starał czuć zazdrości. Zamiast traktować te momenty jako przeszkodę, wybrana kobieta może przekształcić je w paliwo dla swojej podróży. Zamiast cofać się przed zazdrością, ona idzie jeszcze dalej, świadoma, że jest na właściwym szlaku, budząc silne reakcje wokół siebie. Ta transformacja energii jest jedną z największych cnót wybranej kobiety. Ona rozumie, że aby rosnąć duchowo, musi przyjąć wyzwania, które pojawiają się na jej drodze, włącznie z zazdrością. Każda krytyka, każdy negatywny spojrzenie jest szansą na ponowne potwierdzenie swojej autentyczności i misji. To jest podstawowe dla rozwoju duchowego. Nie pozwolić, aby nic, nawet negatywność innych, odwiodła cię od twojego celu.
Prawdziwa siła polega na kontynuowaniu drogi, pozostając wiernym swojej istocie, nie pozwalając, aby zazdrość sprawiła, że będziesz wątpić w swoją podróż. W przeciwnym razie staje się ona bardziej zdecydowana, bardziej połączona ze swoim celem, wiedząc, że jest dokładnie tam, gdzie powinna być. Wybrana kobieta wie, że autentyczność jest jej największą siłą. Kiedy idzie swoją drogą, z odwagą, bez obawy przed obcą opinią, przekazuje energię tak potężną, że kończy przyciągać różnorodne reakcje i zamiast próby zadowolenia wszystkich, ona rozumie, że zadowolenie siebie samej jest jedynym ważnym celem. To nie oznacza obojętności lub egoizmu, ale bycia prawdziwą wobec siebie samej, szanując swoją własną istotę. Kiedy kobieta wybrana zachowuje swoją autentyczność, daje wyraźny przykład, że prawdziwa wolność pochodzi od wewnątrz, a zazdrość, zamiast osłabiać ją, umacnia ją. Sekret polega na zrozumieniu, że zazdrość jest formą uznania, nawet jeśli jest ukryta. Jest ona w rzeczywistości odbiciem jej siły i zdolności do przeobrażenia. Kobieta wybrana nie musi dowodzić niczego nikomu, ponieważ jej autentyczność jest wystarczającym dowodem na jej wielkość. I kontynuując swoją drogę, ona zauważy, że zazdrość staje się coraz mniej istotna. Wpływ, jaki wywiera przez bycie tym, kim naprawdę jest, jest znacznie silniejszy niż jakakolwiek krytyka lub negatywne spojrzenie. Zazdrość więc przeistacza się w prosty przypomnienie, że ona spełnia swoją misję. Podróż kobiety wybranej idzie dalej niż walka ze zazdrością lub reakcjami zewnętrznych. Prawdziwy sekret tkwi w jej rozwoju duchowym i samoznaniu, dwóch podstawowych filarach do wzmocnienia jej ochrony energetycznej i wzrostu samozaufania. Głęboka więź z jej wewnętrznym ja pozwala jej utrzymać równowagę, nawet w obliczu największych wyzwań. Gdy naprawdę nas poznajemy, wiemy, gdzie znajdują się nasze siły i słabości, i to daje nam niezbędną pewność siebie, aby kontynuować bez ulegania zewnętrznej presji. Samoznanie idzie jednak dalej niż prosta introspekcja. Ono obejmuje zrozumienie naszej duchowej misji. Każda kobieta wybrana ma unikalny powód, dla którego jest na tym świecie i ten cel ją kieruje w każdym kroku jej podróży. Im bardziej ona łączy się z jej misją, tym zazdrość staje się coraz mniej znaczącą obecnością. Wreszcie, kiedy wiemy, kim jesteśmy i dlaczego jesteśmy tutaj, opinie obce tracą moc, aby nas dotknąć. Wzrost samozaufania następuje, gdy ona dostrzega, że jest na właściwym szlaku i że nic nie może odsunąć jej od niego, nawet ukryte ataki energetyczne w postaci zazdrości.
Ponadto praktyka wdzięczności i utrzymywanie spokojnego umysłu są niezbędne do wzmocnienia ochrony duchowej. Wdzięczność nie jest tylko praktyką podziękowania za dobre rzeczy, ale sposobem koncentracji na istniejącej już obfitości w naszym życiu, odpychając wszelkie uczucie braku lub niewiary. Kiedy kobieta wybrana utrzymuje się skupiona na wdzięczności i wewnętrznym spokoju, tworzy naturalną tarczę energetyczną, która ją czyni odporną na negatywne wpływy otoczenia. Wdzięczność rozszerza jej połączenie z boskim, przynosząc więcej mądrości i siły do radzenia sobie z każdym wyzwaniem. Szacunek dla własnego procesu jest również istotny. Każda kobieta ma swój rytm i swoją metodę ewolucji i ten musi być szanowany. Kobieta wybrana nie porównuje siebie z nikim, ponieważ wie, że jej podróż jest unikalna. Rozumie, że samoznanie jest procesem ciągłym i że każda faza życia przynosi nowe nauki i możliwości. Postępowanie z odwagą, wierząc we własną wartość i misję, jest kluczem do utrzymania się mocno w obliczu zazdrości i trudności. Prawdziwa wygrana polega na życiu w pokoju ze swoją własną istotą, bez wpływu oczekiwań innych. Dotarliśmy do punktu końcowej refleksji, w którym prawdziwa wygrana polega na życiu w pokoju ze sobą samym. Kobieta wybrana rozumie, że jej autentyczność jest jej największą siłą i że zazdrość, dalekie od słabości, jest tylko odbiciem przeobrażenia, które ona wprowadza w świecie. Jej światło denerwuje, ale to właśnie to światło oświetla drogę dla tych, którzy mają odwagę podążać za własnym. Ona wie, że nie musi dowodzić niczego nikomu, ponieważ jej istota jest już wystarczająca. W tym momencie wybrana kobieta znajduje swoją prawdziwą wolność. Wolność bycia kim jest, bez względu na cienie tych, którzy jeszcze nie znaleźli własnej drogi. Ale to wymaga działania. Prawdziwa ochrona duchowa pochodzi z codziennego zaangażowania w samopoznanie, zaufania we własne siły i praktykowania utrzymywania energii osobistej w stanie gotowości. Wybrana kobieta powinna pamiętać, że poznając się głęboko nie tylko wzmocni swoją autentyczność, ale także stanie się odporna na zazdrość i osądy. Jej misja jest jasna, a jedyną rzeczą, którą musi zrobić, to kontynuować idącego naprzód, bez obawy bycia kim jest. A ty? Czy jesteś gotowa na przyjęcie swojej prawdziwej istoty i na podążanie swoją drogą z odwagą? Jeśli tak, czas na podjęcie następnego kroku w twojej podróży transformacji. Zapisz się na kanał i włącz powiadomienia, aby nie przegapić więcej treści, które pomogą w wzmocnieniu twojej energii osobistej i życiu z większą autentycznością. Razem w tym podróży duchowego rozwoju i ochrony energii.